Witamy w TermiCo. <clears throat> Dzisiaj przedstawimy inboxa bardzo fajnego syfonu podtynkowego do umywalek. Jest to produkt marki Geberit. Syfon umywalkowy tego typu idealnie nadaje się do łazienek dla osób niepełnosprawnych, gdzie pod umywalką potrzebujemy mieć dużo miejsca, żeby po prostu taka osoba mogła ewentualnie podjechać maksymalnie blisko umywalki. Cóż, z czego składa się taki syfon? Więc taki syfon podtynkowy składa się z korpusu plastikowego, który należy wkuć w ścianę. Oczywiście należy tutaj doprowadzić pozostałą część instalacji. Są wąsy ułatwiające przymocowanie takiego elementu do ściany. Jest styropian zabezpieczający środek tej puszki, żeby się tam po prostu jakaś zaprawa, tynk nie dostał. Jest właściwy syfon. Ozdobna rozetka w kolorze białym. Występuje ten syfon również w wersji chromowanej, ale to jest trochę inny numer katalogowy. I oczywiście cena. W zestawie są oczywiście również uszczelki, no a także pozioma rura odprowadzająca, która tutaj będzie po prostu przykręcana za pomocą nakrętki do półsyfonu, <laughs> do korka automatycznego najczęściej, który zazwyczaj jest w komplecie z każdą baterią umywalkową. No cóż, syfonik bardzo przyzwoity cenowo, nie zabija, sprytny. Polecamy gorąco zakup na naszej stronie.